Siemaneczko kochani widzowie na CSGO Skins z kodzikiem promocyjnym OGKuba, pół dolarka na farta, 10% przy doładowaniu, 2 cm większy fiut. Jak widzicie, jest aktywny giveaway, dzisiaj startuje o 15. Doładujecie 100 zł, bierzecie udział, im więcej doładujecie, tym większe szanse macie na wygraną, plus za około 5 dni, maksymalnie 10, wrzucę kolejnego skina na stronę od 10 do 20 zł wtedy. I przypominam, losuję kosy przez Instagrama, 200 zł jeden los, 400 zł dwa losy, rozumiecie? A do wygrania Talon Knife, więc tam wysyłajcie dowód wpłaty. No, witam serdecznie. Ze mną tutaj uśmiechnięty Ciasteczko, Naturalson i Wazonik.
Ej.
Siema.
Witam.
A są uśmiechnięci, bo mnie słyszą, to logiczne.
No debil.
No stary, lubisz mnie słuchać, wiem to.
No to jest debil akurat, no.
Tak. Lubię słychać, jak konasz, kurwa, zdychasz, kurwa, śmieciu jebany, wiesz?
Tak, bo potem piszesz, że...
Myślę, że Dygas się budzi i o niczym innym nie marzy, żeby cię usłyszeć, wiesz?
Nie. On ma sny erotyczne ze mną, stary, zmazy nocne ma.
No.
Oho.
Dobra, muszę sprzedać.
Ej, ale to, że ciągniesz lachę, kolego, to wiesz, nie wpierdalaj w swoje gejostwo, kurwa, innych ludzi. Jeszcze możesz murzyna w to wpierdalać, bo jemu ciągnąłeś.
Czekaj. Nie, nie, czemu <laughs> Minkiewiczowi ciągnął to.
A to prawda, to prawda.
A ty dojdziesz? No.
No, mówię, poczekaj chwilkę.
To dobra.
Bez boosta, bez boosta gąska tutaj.
No, bez boosta. Zawsze buścik, zobaczymy bez, czy potrafi oddać.
Rychu za dużo nawygrywał.
No tak, no zdymał ostatnio.
Trzeba go przystopować.
Stary, bo underdoga pokazałeś, teraz korzysta.
No tak, no kurwa, no. Nie chcę się odjebać, kurwa, od tych skrzynek, od underdoga, kurwa.
Nie no, bez boosta chuja daje.
Jeszcze. No taka średnia, nie?
No ale sprawdziłem.
<laughs> Sprawdziłeś to dobrze.
No.
No i jebał was pies, kurwa, gej.
O. Ty, gastrujak tutaj chapnął się.
No, nie jest tragicznie, ale wybitnie też nie. Jest okej. Daily Kiesika macie widzowie, otwierajcie. Jak widzicie, ja mam limit 4 godzinki, bo otwieram codziennie. Dobra, tutaj co nam mistrzu wymyślił. Okej. Znowu bez boosta, odcinek bez boosta.
Odcinek bez boosta to był tak? Odcinek bez boosta?
Tak, odcinek bez boosta robimy dzisiaj.
To ja się nie stosuję, wiesz, do tego.
W porządku. To się hap, gąska, to się hap.
<laughs> Na razie Rysiu to jest otworzył ryjca.
Pozdro. No i znowu Ryca otworzył, dobrze. No znowu Ryca otworzył,
O, patrz jak teraz!
O.
<laughs>
znowu. Rychu trzyma... O kurwa! Nie, dobrze, dobrze, myślałem, że kurwa.
Masz to, masz to.
Myślałem, że...
Nowa kontra na Rysia.
A, teraz Dygas będzie ten underdogami mnie kąsał.
Dobra, odcinek bez boosta to ja robię tak, jak kurwa co.
Pokaż, co tam robisz, pokaż.
Ja robię tylko sobą bitwę, wiesz?
A, degasową.
O, ściek będzie.
Będzie ściek, no.
Czyli hyderka pewnie.
Za piątkę robię, pozdro.
No hyderka, hyderka. Tylko że tu gówno wyleci, od razu mówię, nie?
O, gówno będzie. No, będzie gówno, widać od razu.
<laughs>
No, <laughs> jednak dalej działa.
O, ale psa złapałem, jak zawsze, dziękuję.
Ale siebie
<laughs>
I to na dzień dobry.
też złapiesz, spokojnie.
Jeszcze siebie upolować musisz, no.
Nie, siebie nie złapię, siebie nie złapię. Nie tym razem, kurwa.
Nie no, rubiaka dropniesz, spokojnie.
Będzie zwrocik minimalny, wiesz?
Nie, to na plus tutaj będzie. Będzie rybiak. Rybiak i chuj.
No rybiak będzie, rybiak.
Będzie rubi jedno i hyderka minimal wear zaraz.
To...
Z jaj to wywróżyłem.
Nie, wydaje mi się, że tu nic nie będzie, będzie zwrocik tylko. Ale dobrze, że dog złapany, kurwa, i tylko o to mi chodziło tak naprawdę.
Jak nie gówno bitwa, to nie masz.
<laughs> No gówno, no to będzie zwrot tylko, ale tylko o to mi chodziło, wiesz?
No ale ciebie złapał.
Żeby Chojnickiego w Pokebola <laughs> złapać.
Ja mam nadzieję, że jeszcze dropniesz kurwa tego, dropniesz Rubiego.
<laughs> Gówno drobne, stary.
<laughs> Serio ścieka zrobił.
<laughs> Ale <laughs> mówiłem, że tu będzie
No, a co on potrafi innego zrobić, kurwa?
Kurwa, ja wierzyłem w niego.
flacicik. Ale stary.
<sighs>
Będzie...
No i tyle, no.
O, ale zrobił śmieciucha typowego.
<laughs> No
Dzięki.
No.
jeszcze Dygas wygrał i chuj, też mocno.
Dzięki za zwrocik, dzięki, dzięki. A to, a chuj, robię gówno, kurwa, wyjebane.
<laughs> Gówniany odcinek.
<laughs>
To będzie, kurwa, ściek w chuj, nie? Ale może nie, no kurwa, kto wie, kto wie. Ale szybki ściek, szybki.
Szybki ściek. A za ile?
O, za szósteczkę. Już tutaj prawie empty jestem. Muszę wygrać.
No i szybko zdymany gąska i tyle.
Już wchodzę.
To się w rysia bawisz, coś leściakiem ciągle.
A miał być odcinek bez busta.
No bo kurwa, on od kiedy przytył, kurwa, to jest taką kulką jebaną, że dojść tam nie może.
O!
Tak, tak, kurwa.
Nie!
Kurwa!
Tak!
O!
Nie!
O tak!
Kurwa!
Ja pierdolę!
O tak!
Kurwa!
Żaden ściek, Dygas, bardzo dobra bitwa.
Oj.
Kurwa, Black Pearl wypadł.
No widzisz, no widzisz.
No co to kurwa ma być, no? Tylko zrobił kota, no.
To jest Huntsman Knife Black Pearl, panie Murzynie.
No.
Za ile gąska chcesz?
Pierdolony chuj.
Dawaj za 6300 najwyżej coś opierdolę.
Pałę? Możesz.
To natural wystawi zaraz, to nie ma problemu.
Nie, Minkiewicz.
A co polecasz?
Minkiewicz,
A natural jest blisko, to podjedzie, wiesz?
<laughs> podjadę mocą Boże mu do pyska i wypierdalam stamtąd, kurwa.
<laughs>
Ale to nie jest taki
6309, pasi?
No spokojnie.
głupi pomysł.
Potem Minkiewicz jeszcze podjedzie, też mu do pyska włoży i tyle.
No po prostu ludzie podjeżdżają i się zlewają w ten pysk, kurwa.
Ale stary, ty czułeś się...
<laughs>
No manual to tego Minkiewicza konia waliłeś, to nie manual był.
Tak, tak, ten ojciec też podjeżdża raz na pół roku, spuści się i jedzie, kurwa.
A swoją matkę przemyca przez granicę.
<laughs> Ja pierdolę.
No i dał te swoje skrzyneczki klasycznie.
No dał, a co to kurwa? Kiepców może, kurwa.
No i co, może jeszcze powiesz, że dziadkowi lachy nie ojebałeś za oddanie auta, co?
Nie, ciebie akurat wtedy wziąłem.
Przecież ja go nie znam. Dobra, ty jesteś mitomanem pierdolonym.
No stary, nie znasz ją, no.
Dobra, opierdalałeś lachę 60-letniemu dziadkowi, kurwa, żeby ci, kurwa, łaskawie pieniądze oddał. Ty, kurwa, cwelu bity.
<laughs> Nie no, Gąska, było tak, było tak.
No to prawda akurat, no.
A, Natural mówi, że tak było, mitoman pierdolony.
No było tak, chłopie.
No było tak.
Każdy w tamtej okolicy wie, że Gąska podjechał, zrobił kurwa lachę i pojechał.
Z jakiej okolicy, z jakiej? Dobra, to z jakiej okolicy, pamczuszku?
No nie powiem, stary,
No z twojej okolicy, kurwa.
A, nie powiesz!
Co ma twój adres, kurwa, likować w internecie?
żeby
Ty zjebany jesteś, kurwa?
No właśnie, żeby widzowie też dziadka nie najeżdżali, stary.
Jeszcze. Dobra, teraz niech da. Ja pierdolę.
Kurwa, nic nie chcę rzucić, kurwa, kapiszon jebany.
Dobrze, co mam wykurczę, w ogóle coś mam. Ale bida.
Ja słyszeliście o tym, że w ogóle Gąska szedł do Taziego kiedyś, bo go zamówili jako geja, ale się skapnął, że tam live jest i uciekł?
<laughs> Ja pierdolę. No podjechał tirem i spierdolił, kurwa.
Sklepik.
<laughs> A pierdolę.
Dobra, czekaj, kupiłem skinka tego za punkciki. To tylko 1800 kosztuje? Dobra. Opierdolę tego. Karambita, to ile z batelka? Czy mi w ogóle starczy?
Za 5300.
No i git. Wystarczy, wystarczy. Jeszcze mi 3 konty zostaną na farcika.
Starczy, dobra.
Uff.
Dobra, gąska tu się chapnie na pewno. O, ja też się
O kurwa,
O
chapnę.
o kurwa.
O kurwa, ale zrobił pod
kurde, ty.
Każdy się chapnął, oczywiście oprócz
siebie.
Ale początek.
Dykasa. Kurwa, dobra. Trójak z nim zdymał, kurwa.
No i dobrze.
Ale to gąska też zostanie zdymany. Ale nie, kurwa.
No, nie zostanie.
Kurwa, gąska wraca. Karambit dla gąski, karambit dla gąski.
Nie, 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 nie.
Nie starczy chyba. No.
Ach.
Nie, nie.
Pięknie. Beautiful. No jesteśmy, widzowie, na zero teraz.
To zrób jeszcze coś, kurwa.
No zrobię, zrobię.
Laściaka, laściaka.
Ja chuj zaryzykuję. Robię grubasa. Prywatna na 4. A underdoga zakręcę, co mi tam. No już mi kurwa wylogowało. I od nowa bitwę robić muszę. Ach. Raz, dwa, trzy. Raz.
Dobra. Grubson, co jedyna staka. All in prawie, że. No dobra.
A, Grubson na szczycie, tak?
Jak przegram, będę ile? Ósemkę w pizdę.
Za ile to zrobiłeś?
Przejdzie. 11 300 w okrągleniu wielkim.
O kurwa, ale wjechałeś.
No ale wjechałem.
Już sprzedaję.
No, trójeczkę masz.
No, znowu dziura na tej trójce będzie i tyle.
No tak. Musisz tutaj szafirka dropnąć kolegom. O, dzięki, Rysiu.
O. <laughs>
Ja pierdol się z tym underdogiem, zjebie genetyczny, kurwa.
<laughs>
Nie, ale ten pies dropnie.
A, ale jak on robi, to jest dobrze.
Kurwa! Jebać ci gąska cpel.
Dobra, Dygas, kurwa, niech on coś dropnie, wygraj to, proszę cię, wygraj to.
O, <laughs> jeszcze jeden!
Ja pierdolę. Co za cpel, nie?
Ale grubas!
Co za
Kurwa.
Dobra, Rubi dla gąski, Rubi
Rubi, Rubi, Rubi,
Nie, nie, nie.
dla gąski.
Rubi, Rubi.
Pięknie! <laughs> Ho, ho!
Co za pies.
Ale wróciłem! 7 dych. Dobra. Kurwa, kończę to, widzowie. Piękna bitwa. Wiecie, jaki jest kod najlepszy. Hej.